Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Na CaseHugu się znajdujemy. Oczywiście kodzik Rudson, dwadzieścia procent bonusu oraz cztery złote na start. Jak używacie kodu, no to macie szansę na zgarnięcie takich oto skinów w giveawayu. Tutaj minimalna kwota ładowania wypisana, więc na taką dyszkę wrzucacie, macie szansę na zgarnięcie pięciu skinów łącznej wartości dwa tysiące siedemset złotych około. Nie wiem dokładnie, ile tutaj jest, ale gdzieś tyle to wyjdzie. A my dzisiaj sobie na Case Battle wejdziemy, tak jak tutaj zazwyczaj to bywa w naszej tutaj takiej tradycji, i sobie coś popatrzymy, co tutaj dzisiaj ciekawego będzie. Może sobie zacznijmy. Spróbujemy sobie trzy skrzynki Nitro na trzech graczy, bo to jest skrzynka Nitro V trzy. Jak tak te trójki są, to niech będą, niech będzie trójkami. Zobaczymy, jak tutaj da. Wybierzemy sobie bota właśnie Nitro na pewno. A tutaj, a kurczę, chciałem wybrać, ale przypadkiem kliknąłem w bota Stewie'ego. No ale dobra, niech będzie, tak jak będzie. Może to przeznaczenie, ale czekajcie, sześć tysięcy sześćset dwadzieścia jeden złotych? Ile? Dobra, spójrzmy, co nam da. Okej. A ten kałach też ładnie kosztuje, ale dobra, to w ogóle... Co to się stało w ogóle? I w ogóle to się wygrało, kurczę. <laughs> Dobra, jaki to jest start, taki to jest fenomenalny start. Mnie to interesuje, jakim cudem to kosztuje sześć tysięcy sześćset dwadzieścia złotych. Ja się zatrzymałem, jak ta łupa kosztowała w stanie Factory, no nie wiem, z osiemset złotych, z tysiąc? No to naprawdę mega dużo. Dobra, czy tutaj jakieś bitwy grubaśne ktoś robi? No właśnie takie normalne ludzie grają bitwy, a my tutaj mm, pocisnąłem, tu pocisnął, jak nam tak daje, no to tutaj coś właśnie grubego. Wróćmy tego nitro znowu z pięć razy. No i zagrajmy to. A może na czterech teraz sobie spróbujemy. No i wybieramy sobie te boty. Weźmy tego nitro. Weźmy bota. Jakie tutaj jeszcze są boty takie? No może tego isamu po prostu wrzucimy. I damy yy, bot poker, Jorgo, buła. A, to buła, że to jest po prostu tego, też od isamu jakby. Okej, no to możemy tak to zagrać. Możemy tak to zagrać i zobaczcie, to mamy kurde Jokera z pierwszej skrzynki. To jest coś pięknego. No, taki talonik bardzo tutaj ładny, pięć tysięcy. Podoba mi się to i Factory, jak da to będzie. I ja pierdzielę. My tutaj kurde jesteśmy zarobieni już znowu. Naprawdę, dobra, to w ogóle Factory New skiny do broni to kosztują naprawdę jakieś horrendalne pieniądze. Tutaj kurczę, wszystko tutaj jest warte dużo, w tej raz to dało. Ten fosfor sześć i pół, tutaj sześć. Mamy w ogóle dwadzieścia, dobra, to jest kurczę fenomen. I tutaj, żebym od lewu nie poleciał.
O kurczę, chyba przegrana? Ja pierdzielę. Jakby sobie wyobrażacie, jakby tym, czemu bóle nie poleciał ten motylek? Ile byśmy siana mieli? Kurczę, niesamowite są te bitwy. Mm, mm-hmm. Myślę, że to możemy zrobić. Jeszcze szkoda, że jakichś więcej trybów, kurczę, nie ma jeszcze. Możemy underdoga skręcić jakiegoś. Tylko już, kurczę, nie wiem nawet na jakie skrzynki. A, wrzućmy sobie tak jak... Dobra, co ja tutaj klikam, już przesadziłem. Ale tak jak teraz możemy sobie zrobić trzy skrzynki, no co nie będzie ten i tak jak ten underdog obiecany. Sobie tutaj już losowe boty wrzućmy. No dobra, o nitro akurat. Mam tutaj jego skrzynkę. Mam nadzieję, że z tej skrzynki nitro... O Jezu, z tej skrzynki nitro coś poleci, ale... Jak ja widzę, to dobra, to już jest G G, to już jest G G, czemu to jest underdog? No nie gadajcie, że mi tu znowu coś da, no kur... O. No. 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 Tak to wygląda, dziesięć tysięcy. A, klasyka jednak wolę, ale jeszcze raz spróbujmy taką bitwę. Weźmy tutaj znowu nitro. Bo to był bot. Kurczę, nie wiem, który to był bot. Nerd chyba. No i teraz kurczę nie wypadnie, nie wypadnie teraz Royal. A na tym underdogu wypadł. No i tutaj nerd już, kurczę, znowu muszę to być najlepsze. White Lotus w Jokerze, ale no to... To musi wypaść Royal i jeszcze dać jednego, no, najlepszego Royala. Dobra. Dwie bitwy przez przegraliśmy trzydzieści tysięcy. Więc trochę teraz poczekamy może. Miejmy sobie tutaj takiego szardzika. Tutaj nie wiem, czy jakieś są jeszcze case battle, gdzie mogę sobie dołączyć do kogoś. Czy większość rozgrywa. Kurczę. Taki fajny startup bitwa na underdogu, jak kurczę, szkoda jej. Może isamu. Gigabuła Joker i isamu Joker. Spróbujemy takie coś. No i tutaj zagrajmy na... No isamu niech będzie. Zobaczmy, jak tutaj to się potoczy. No taki uspik. Kurczę. No nie za ciekawie te gigabuły jak na razie. Ale też tutaj na isamu to będzie. Będzie kurczę jazda prawdziwa.
No, zobaczmy. Isamu, skrzynka i jest Royal. Fenomenalnie, kurczę, bardzo mi się to podoba. Z tego Royala motylek. No niestety, <laughs> ale ja nie będę tutaj narzekał, dwadzieścia tysięcy, pięknie. Zobaczmy. No dobrze, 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 jest do przodu. Jest do przodu sześć tysięcy, kurczę, sześć tysięcy osiem, prawie dziewięć. Więc też jest spoko. I co my tutaj gramy? No ostatnią bitewkę sobie jakąś stwórzmy. Może sobie wrzucimy po prostu nitro i sobie tego isamu wrzućmy. I tak to niech się skończy po prostu. Ale na trzy osoby i sobie dodamy jednego bota isamu, drugiego bota nitro. I tyle, i tyle. I tyle tutaj na koniec będzie. No, zaczęło się, kurczę, fenomenalnie dla naszych rywali. Teraz tutaj tak by underdog wszedł, coś czuję. Tak by tutaj underdog wszedł. Ja pierdzielę. No tutaj, kurczę, no. No dobra, tutaj niby Royal może polecieć, ale jakie tutaj są szanse na tego Royala? Małe, małe niestety, dobra. Cóż, no, kończymy mając pięćdziesiąt trzy tysiące. Ja wam przypominam o giveawayach, kodzik Rudson. Do zobaczenia, siemanko, cześć.